Naszym gościem jest trener Daniel Madej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Spotykamy się po meczu sparingowym z Lechem Rypin, który wygraliśmy 3-1. Co możemy powiedzieć na temat tego spotkania, które również jest zarazem ostatnim sparingiem?
No, przede wszystkim bardzo chcieliśmy po dobrej grze wygrać ten mecz, bo ostatnie dwa sparingi na pewno nie napawały optymizmem. Pomimo dobrej gry przegraliśmy 1-0 z Gromem Nowy Staw i 4-1 z Brodnicą. Także cieszę się z wyniku, cieszę się z gry chłopaków, z zaangażowania, bo pierwsza połowa była moim zdaniem rewelacyjna. Występowało wszystko, było akcje oskrzydlające środkiem, wysoki pressing, dojście, uspokojenie. Także to, nad czym pracujemy, wszystko to na pewno występowało i cieszę się, że ten mecz ułożył się po naszej myśli. Także myślę, że do przerwy już zamknęliśmy ten mecz. W drugiej połowie pojawiło się kilka błędów, ale wiadomo, jak to w piłce jest to nieuniknione. Ważne, żeby walczyć z tym, żeby już się nie występowały. Także cieszę się jeszcze raz z wyniku, z meczu, z gry, z zaangażowania. Gratuluję chłopakom. Czeka nas tydzień pracy i jedziemy do Zalewa.
Podczas tego okresu przygotowawczego, a także sparingów, mieliśmy możliwość, żeby zobaczyć kilku nowych zawodników. Jak trener może podsumować ich dotychczasową postawę?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze jest kilku młodzieżowców, którzy na pewno jeszcze potrzebują ogrania, tak jak na przykład Igor Zieliński, Arseni Mozolewski, Marcel Abramczyk. Już widać, że tu więcej pograł, na pewno będzie z niego duża korzyść. Młody zawodnik, 2005 rocznik, nie boi się podejmować pojedynków. Bardzo dobrze wyprowadza piłkę, także myślę, że jest to bardzo dobry ruch transferowy Jezioraka. Oczywiście Kuba Górski to jest jakość z tyłu, to nie podlega wątpliwości. Cieszymy się, że Kuba do nas dołączył. Na pewno wzmocni nam linię obrony. Cieszę się też, że pozostali chłopacy też zostali, zaufali mi. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Mam nadzieję, że będziemy iść w dobrym kierunku. Nad tym pracujemy, żeby każdy mecz grać tak jak dzisiejszą pierwszą połowę, żeby wygrywać i dawać radość naszym kibicom.
Już za tydzień rozegramy mecz Pucharu Polski, Wojewódzkiego Pucharu Polski z Ewingami Zalewo. Czy trener ma już jakiś pomysł na ten mecz, jakąś jedenastkę, czy na decyzje takie kadrowe przyjdzie dopiero czas?
Pomysł jest, wiadomo, że to na każdy mecz będzie jakiś pomysł, może będą to inne pomysły, ale no, przygotowujemy się, ten tydzień będziemy przygotowywać się pod przeciwnika. Oczywiście no, przeciwnik gra trochę w niższej lidze, ale nie ma co ich skreślać, już piłka pokazała różne historie, że słabszy przeciwnik wygrywał, także będziemy bardzo skoncentrowani, z szacunkiem do przeciwnika pojedziemy. Jeżeli chodzi co do składu, oczywiście jakieś pewnie pozycje już są wyjaśniane względem nawet tego meczu ostatniego, bo był to nasz ostatni mecz kontrolny, ale każdy ma szansę wskoczyć do składu, nie zamykamy tej jedenastki, tylko rywalizacja nas wzmocni i tak, mam nadzieję, że tak będzie. Czekam na kontuzjowanych chłopaków, którzy wzmocnią tą rywalizację. Będziemy mieć odpowiednią ilość do wyboru do składu, do osiemnastki. Mam nadzieję, że szybko do nas wrócą i będziemy wszyscy razem mogli uczestniczyć w tym sezonie.
Dziękuję bardzo za rozmowę, życzę powodzenia, samych zwycięstw i zero kontuzji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.